Cyberliga to nowa kampania NASK organizowana w ramach Europejskiego Miesiąca Cyberbezpieczeństwa. W październiku będziemy przedstawiać w social media czterech bohaterów, superbohaterów i antybohaterów, którzy są personifikacją najczęstszych zagrożeń w internecie – phishingu i ransomware'u. Phishing Man to urodzony oszust. Dzięki skanerowi kamuflującemu potrafi podszyć się pod dowolną postać. Tak samo jak phishing podszywa się pod nasze maile. Żeby rozpoznać Phishing Mana, trzeba być bardzo czujnym. W tym pomaga nam drugi dobry bohater, czyli Lady Antyspam. Żeby dowiedzieć się o całej kampanii, zapraszamy Państwa na stronę internetową bezpiecznymiesiąc.pl, a jeżeli chcą Państwo zgłosić incydent albo jakieś zagrożenie w internecie, to zapraszamy do zgłaszania na incydent.cert.pl.